To ja, Przemyśl Autobus. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale Stumble Guys. Oczywiście to ja, Przemyśl Autobus Bot. Wpadajcie też na mój główny kanał. Dziś mieliśmy otworzyć epicką skórkę, ale musimy dostać jeszcze trzy żetony, na które mamy trzydzieści jeden procent szans, więc kręcimy i może będą trzy żetony. Czekaj, a już myślałem, że się zepsuło. Daj lajka i suba, żeby wypadła legenda. U. Stój! Ajajaj. Mamy jeszcze cztery za reklamę, więc widzimy się po reklamie. Dobra, mamy kolejnego spina i tym razem będzie... Stój. Mam dziesięć klejnotów. Też spoko, jeszcze trzy szanse, żeby zdobyć te żetony, więc kolejna reklama. Dobra, i... I, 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 stój! Trzy. Jest! Mamy trzy żetony. Jeszcze wykręcimy te darmowe spiny. Jeszcze wykręcimy te spiny za reklamę i potem otwieramy, albo nie, zagramy raz i potem skórkę. I zwykłego, żeby mieć jakieś skiny. No jeszcze jedna reklama. Dobra. I ostatni spin ten za reklamę i... Stój! Jest, ale epicki mamy. Tego nie mam epickiego, ale on ładny, założę go sobie. Dobra, zaraz otworzymy epicką skórkę, tylko muszę sobie zagrać nim. On taki ładny jest, on jest ładny. Ładny ten rycerz. Muszę sobie nim zagrać, taki ładny jest. Czekajcie, bo psy uciekają sąsiadowi, muszę go powiadomić. Dobra, już sytuacja opanowana. Kurde, ścianki mają. To fajnie mają nawet. Dobra, teraz muszę jakoś wyjść. Widzimy się za chwilę. Dobra, będziemy strzelać nową giereczkę. Tym fajnym rycerzem, ale on tak fajnie wygląda. Ej, nawet tutaj jest. Ja ci pójdzie trochę bliżej. A nie. Dobra. To walimy gierę i lecimy. Co tak wszyscy wyłażą? Dobra, jest. To teraz gramy prawdziwą gierę.
No ale ładnie ten... Dobra, tutaj trzeba obowiązkowo lecieć. Dobra. Dobra, lecimy tym wielkim panem. Po tej rundce otwieramy epicką skórkę, może będzie legenda. Jak będzie legenda, to, to gramy legendą, jak zwykle. Dobra, tu... Ło. Dobrze, że tutaj zaliczę, trzeba dotknąć tej wysepki chociaż. Się być na jej płaskości. Dobra. No i mamy rundkę z głowy. Daleko są wszyscy. No dobra, już się nie opłaca cięcia dawać. Kurczę, co trzeba zrobić, gdy trzeba czekać, się ścianka otworzy? Przejść bokiem, proste. No tak to zawsze działa, nie? Dobra. Fajny ten, fajny ten rycerz. Mi się podoba ten skin mega. Jest mega ten skin, mega. Ładny. Dobra, teraz będzie coś fajnego. Daj się jakąś fajną łapeczkę. O! Teraz sobie flagi zagramy. Kurde, ten rycerz jest mega O P. Dobra, ja przyjmę tutaj. Dobra, ja idę tam atakować. Dobra, tu, tutaj łatwo tak jest, bo... Kurde, nie trafiłem. Chodź tam, tu lamusie. Nie no, on spadł chociaż. Ej ty, co ty tam? Macie bombkę do pierdzenia, masz bombkę. O kurde, ile niebieskiego. Tutaj trochę za dużo tego niebieskiego, nie? Nie za dużo niebieskiego. Macie bombkę do pierdzenia. No sam spadłem jeszcze. Obaj spadli. Dobra, no to przyjmujemy to. Potem lecimy tam. To nie mogę tak też sobie, dobra, ja lecę tamtą, bo ich tam jest dużo, więc będą chronić majątki. Macie bombkę, bombkę, bombkę do pierdzenia, bu, zrzucony. Oliwa. Czekaj, ja dostaję. Dobra, tu jest trampolina.
Dobra, i musimy tak czterdzieści sekund jeszcze wytrzymać. Tą wygraną. No, chłop tam nam przejmuje flagę. Dobra. Ja się lecę przyjąć to. Bo to tak nie może być. Dobra, szybciutko. Szybką akcję robimy. Kurde, sam siebie wywaliłem, bo osób dałem se. No oni mają przewagę, trzeba, trzeba przyjmować to. Przyjmu-, przyjmować. Dawajcie, sześć. Dawaj. Nie. Dobra. To taką rundkę tym fajnym rycerzem zagrałem. Teraz pora na epickiego spina, gdzie mamy osiemdziesiąt osiem na epika, jedenaście na legendę i jeden procent na coś specjalnego. Może będzie coś specjalnego. Nie wiem, kupię, zobaczę. Dobra, i uwaga. Wielka uwaga. Dobra, jednego otwieramy. I stój, legenda! A, to mam? Nie, tego nie mam. Rekina nie mam. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. No to może zagramy. Zagrajmy tym rekinkiem teraz. Zobaczymy, jak rekinkiem się gra. Aj, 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 aj. Już tak blisko. Tak myślałem, że będzie blisko legendy, ale będzie kurna epik jak zwykle. Tego się właśnie spodziewałem. Dobra. To teraz już możemy tylko giereczki jakieś powalić. A epickiego dostaliśmy z jaja. Nie wiem, z darmowych spinów nawet udało nam się epika, więc no. Epika to zwykłego spina to trochę ciężko jest zdobyć, więc no. Jak tam by było coś specjalnego, to ten zamiast tego epika by była legenda. Jeszcze w ogóle nie mam żadnej legendy, więc przydałoby się. No tu będzie trochę ciężej, bo ja na tą grę nie wydaję pieniędzy. Się chyba zepsuło. Dobra, lecimy.
Dobra. Mamy mapeczkę, lecimy. Dobra, na przodzie jestem i lecimy moim rekinem. Rekin. Let's go rekin, dawaj rekin. Dawaj rekin, pożeraj wszystkich. Ty pożeraczu jeden. To mój rekin to pożeracz taki. Z wszystkich ludzi zeżre i wygra rekin. Wszystkich ludzi zeżre rekin i wygrywa rekin. Wygrywa rekin. Dobra, rekin, lecisz rekin. Rekin przechodzi do następnej rundki. Rekin, dobrze rekin. Dobra, lecimy. No, trochę lag był. Dobra, lecimy. Ty, chłopie, nie bij lamusie. Dobra, lecimy. Du... O! W T V. Dobra, musimy poczekać, aż to przyleci. Nie! Nie, no ja pierdzielę, jeszcze się będzie rył mi tutaj. Ja pier... Się nie da zagrać w to normalnie. Tą grę to się nie da normalnie za... Się, tu się nie da normalnie zagrać. Tu się da zagrać tylko nienormalnie. Tu się przecież normalnie nie da grać. Bo wszyscy się ryją gdzie chcą i potem się dziwią, że jest wolniej. Hmm. Pewnie. Tu. O kurde, ale się ryją. Ale ryją. Ale się ryje tu. No stu, stówę tu. Tu też. Nie! To gdzie w końcu? Tam. Ja pierdupa.
No i znowu to. No to jest łatwiutka mapa, tylko nieraz wszyscy się tak ryją, że się nie da nic. Bo wszyscy są w jednym miejscu, oni nie, nie umią się wszyscy tutaj rozdzielić, tylko są wszyscy w jednym miejscu i nie potrafią się rozdzielić. Ja w ogóle nie wiem, czego wszyscy chcą tak szybko. Jakby wszyscy szedli normalnie, normalnie na spoko lecieli, no to, to też by było przecież git. Nie, że wszyscy się ryją, skróty szukają jakieś. No, pierwszy. Takie dziwne. Dobra, szybciutko, nie ma czasu. Trzeba zapinkalać. Dobra. I ty jeszcze i spadła reszta. Dobra, tak, pogramy dzisiaj sobie rekinkiem i rycerzem. Dzisiaj dwie epiki. A teraz coś fajnego. No to jest spoko takie. No nawet spoko jest ta mapka. No lubię tą mapkę trochę. Coś tam lubię tą mapkę, tak się ryją. No, czekamy i lecimy. Dobra. To przeskakujemy. To zdążymy. Dobra, teraz z tym. Da radę. Dobra, tu tak. Dobra. Tak. Dobra, niech szybko przeleci. Ale może wyminę to? Chyba nie. No nie wyminąłbym. Dobra. G G i Essa. Essa z nimi. Dobrze, że kosmosu już nie było. Ale na finał też może być kosmos. Więc trochę lipa. Tylko żeby teraz wulkanu nie było. Tego z lawą. Żeby to z lawą nie było. Coś na odpadanki teraz. Jakby były, jak chociaż, jakby były chociaż lasery, to bym był zadowolony. To też jest spoko. No nie, no tutaj, tutaj jest trochę, tu jest trochę ciężej wygrać, bo tutaj tak długo się może, prze-, tutaj tak długo można żyć na tym, że co le, co spychasz? Co spychasz, lamusie gibany? Chyba ty możesz sobie spadać.
Ty, spadła. Spadła. Dobra, teraz tu. Teraz tu. Teraz tu. Teraz tu. Teraz tu. Teraz tu. Co mnie klepiesz? Teraz tu. No eee, e. Kurde, teraz nie wejdę już. W sumie wejdę, wejdę. Ja pierdzielę. Ale farcik. Kurde, tam, do tamtego lepiej się nie zbliżać. Kurde, dajcie mi coś. Nie, kurde, jak ja... Dobra, wiem, tak? Nie. Dobra, spadaj. Tak. Nie, no kurde, gra mnie sprankowała. Kurde, gra mnie zepchnęła. Ja! Gra mnie zepchnęła na dół. No co jest? Kurde, ja chciałem skoczyć i mnie gra spycha. Ja! Gra mnie zepchnęła. Ty, gierko! Musiałem wyjść, bo dali mi taką reklamę, że nie było X-a i się nie dało wyjść z niej. Jest takie właśnie wkurzające te reklamy są. Dobra, lecimy dalej. Kurde, gra mnie zepchnęła. Nie no, nieźle. Gra mnie zepchnęła. Gra mnie zepchnęła, świetnie. Dobra, lecimy. Jak gra mnie zepchnęła, to ja się nie dziwię. Kurde, tak blisko wygranej była, gra mnie kurde zepchnęła i przegrałem. Te gry tak prankują, że ja nie wiem. I tak, tak, w taki oto sposób właśnie ta gra prankuje wszystkich debili na świecie. Dobra. Ja mam dużo czasu. Jedziemy do góry. Co, co? Dobra, nie da się. Dobra. Lecę naokoło. Łopsiu. Dobra, dalej.
Dobra, lecimy. Dobra. Ale bęk. Bęk. O kurde. Dobra, lecimy dalej. I no, dajcie jakąś fajną mapeczkę. Bo jak się wkurzę, to będzie lipa. Dobra, lecimy. Ja pierdzielę! Teraz nie przejdę. A, to już będzie ostatnia rundka. Dobra, let's go. No tu już raczej nie przejdę. Ale tu przejdę. Bang, bang, bang. I... Dobra. I... Cio! Elo. Pa, pa, pa. Dobra, lecimy. Spadaj, spadaj. Spadł wezmę. Może by dali teraz coś, co... Coś epickiego jakby dali, to by było fajo. Fajo było, jakby było coś fajnego. Piłki nożnej nie było. Ja chcę piłkę nożną wam pokazać. Nie wiem, czy była piłka nożna, ale chcę wam pokazać piłkę nożną. No, śnieg. Sam mróz. No, co jest? Kurde. Lagi mam. Nie, no fajnie. Nie, no fajnie. Ja pierdzielę. Jakie to upierdl... Ale speed. Jakie to upierdliwe. Jakie to upierdliwe. Dobra, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was wszystkich. I czekam na kolejnego sezon pasa, bo tego już skończyłem. Więc no. Nała.